Marian Banaś, szef N I K-u, jemu się kończy kadencja.
Tak.
No.
Tak, lada moment. I ruszyła giełda nazwisk.
Aha.
I według Rzeczpospolitej głównym kandydatem jest bliski współpracownik Donalda Tuska Maciej Berek.
Współpracownik premiera Maciej Berek.
Tak.
Ale to super, bo to jest fajny, niezależny współpracownik.
Tak, tak.
To jest...
Znaczy, u- ustawianie na stanowisku szefa N I K-u niezależnego specjalisty to jest stały polski zwyczaj bez względu na władzę.
Tak. No
To jest...
Bo ja, ja, ja tylko przypomnę, że Marian Banaś, on zanim został szefem N I K-u, startował w wyborach z listy PiSu wcześniej.
właśnie. Mm.
Ale wiecie, bo zadaniem szefa N I K-u jest kontrolowanie między innymi rządu.
No.
No to teraz szef rządu powie prezesowi od razu, wiesz, co można kontrolować, gdzie, na co się, czemu się przyjrzeć.
No tak. Mm. Tak, tak.
No to ułatwi pracę.
Gdzie lupkę przyłożyć, tak.
Dokładnie, to super.
To, to jest dobrze dla państwa przede wszystkim, dla Polski, bo to bardzo dużo niepotrzebnej roboty się uda ograniczyć.
Dla państwa, dla państwa.
Mhm.
Tak to jest.
Bo tak to by chodzili i sprawdzali wszędzie.
O.
A tak to premier mówi, a sprawdźcie może to.
I se rzuć okiem tu, po tam co i jest.
Mhm.
Tak.